Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, chcielibyśmy dzisiaj zająć się kwestią związaną z dramatyczną sytuacją pensjonariuszy placówek stałego pobytu, placówek stałego pobytu, w których mieszkają osoby niesamodzielne z powodu wieku, choroby czy też niepełnosprawności. Chciałbym przytoczyć dane. W Polsce mamy osiemset siedemdziesiąt pięć domy pomocy społecznej, w których mieszka osiemdziesiąt cztery tysiące osób. Mamy sześćset dwadzieścia placówki całodobowej opieki nad osobami w wieku podeszłym, dwadzieścia jeden tysięcy osób. Mamy stwierdzonych sto dwadzieścia cztery placówek cało, całodobowej opieki be, działających bez zezwoleń wojewodów. Jeśli chodzi o obszar zdrowia, mamy w zakładach opiekuńczo-leczniczych i zakładach pielęgnacyjno-leczniczych sześćdziesiąt cztery tysiące osób, sto sześć hospicjów, siedemdziesiąt osiem oddziałów paliatywno-hospicyjnych, co łącznie daje kolejne czterdzieści tysięcy osób. Szanowni Państwo, dwieście tysięcy Polek i Polaków z niepełnosprawnością, z niesamodzielnością w wieku podeszłym mieszka w takich instytucjonalnych placówkach całodobowych. To są osoby, które są najbardziej zagrożone i ostatnie przypadki, o których codziennie Państwo także informujecie, pokazują, że sytuacja jest dramatyczna, a te osoby są pozostawione po prostu same sobie. Docierają do nas przy, przy, przypadki, do, które pokazują, że tak naprawdę nie ma żadnych procedur. Nie ma żadnych procedur i to są liczby, które, które szokują. sześćdziesiąt cztery osoby w Domu Pomocy Społecznej w Drzewicy, dwie osoby zmarłe na terenie Domu Pomocy Społecznej, trzy osoby są hospitalizowane, siedemdziesiąt pięć osób w Niedabylu na Mazowszu, siedemdziesiąt osób w Tomczycach, czterdzieści w Jakubowicach, kolejne osoby w, Koszę-, w Koszęcinie, w Skarżysku Kamiennej, w Psarach. Mamy tragiczną sytuację w niepublicznym zakładzie opiekuńczym w Starym Guździe, czy też w zakładzie pielęgnacyjno-opiekuńczym przy ulicy Bobrowieckiej w Warszawie. Szanowni Państwo, to pokazuje, że system nie działa. To pokazuje, że potrzebne są konkretne działania, o które apelujemy jako Koalicja Obywatelska, w szczególności do wojewodów, które mają, którzy, którzy mają absolutną odpowiedzialność zgodnie ze specustawą, artykuł jedenasty specustawy, również możliwość wydawania poleceń organizacjom, instytucjom rządowym i samorządowym. To jest sytuacja, która jest dramatyczna. Sytuacja taka, kiedy pojawia się potwierdzenie zakażeń, masowych zakażeń w domu pomocy społecznej czy w placówce całodobowej. Policja taki dom pomocy społecznej otacza, uniemożliwiając wyjście pensjonariuszom, ale również personelowi, personelowi, który jest chory, jest równie, tak samo zakażony jak, jak pozostałe osoby. Mamy do czynienia z sytuacją całkowicie niedopuszczalną. A z drugiej strony pojawiają się wypowiedzi, takie jak pani wiceminister rodziny, pracy i polityki społecznej, pani Iwony Michałek, która wczoraj mówi, e, I apeluję o przekazywanie domom pomocy społecznej maseczek, fartuchów, rękawiczek i płynów dezynfekcyjnych, ponieważ ich bezbronnym mieszkańcom są szczególnie potrzebne. Szanowni Państwo, wiceminister apeluje do mieszkańców, a, a wiceminister, która, które, która powinna zapewnić razem z wojewodami te wszystkie działania, które by zabezpieczały personel i pensjonariuszy.
PiS tyle mówi, że chce przestrzegać konstytucji, a my ich oskarżamy o działania antykonstytucyjne, bo czym innym jest pozostawienie grupy obywatelek i obywateli absolutnie samym sobie i wykluczanie ich poza nawias życia publicznego. Dwieście tysięcy osób skazywanych jest poprzez zaniechania działań rządu tak naprawdę na powolną śmierć i to osób najsłabszych. To jest dyskryminacja ze względu na wiek i niepełnosprawność, to co dzisiaj urządza PiS. To nie są domy opieki społecznej dzisiaj. To są domy zagłady, w których za zgodą rządzących ludzie zarażeni koronawirusem mają umierać, bo kazano im zamknąć te domy, bo nie przyjeżdża pomoc medyczna, bo udajemy, że nie ma problemu, a pani minister ma czelność mówić, żeby to firmy pomogły. Od tego jest rząd. Od tego jest rząd. A czym się zajmował rząd? Proszę państwa, piątego marca, kiedy w Polsce pojawił się pierwszy przypadek koronawirusa, rząd zajął się sobą. Wszystkie zwierzęta są równe, mówił Orwell, ale są takie, które są równiejsze. To było o świniach. A jak jest u rządzących? Otóż wydali sobie specjalne rozporządzenie, że to oni i ich najbliższe rodziny będą miały szybciutką kolejkę ochrony zdrowia, szybki dostęp do szpitali. Wtedy, kiedy równocześnie nie zajmowali się testowaniem lekarzy, testowaniem ratowników medycznych, personelu medycznego, kiedy wręcz wydawano zakazy testowania ludzi, którym, e, którzy są na co dzień na zagrożeniu życia. Teraz łaskawie zdecydowali, że może można testować ratowników, ale nadal się tego nie robi. Testować za to pewno trzeba, za chwileczkę będzie wszystkich rządzących, bo właśnie taką są władzą, władzą nastawioną wyłącznie na siebie. A z drugiej strony właśnie dwieście tysięcy osób starszych, chorych, niepełnosprawnych, tych, które budowały Polskę przez lata, zostaje dzisiaj pozbawionych opieki i części praw obywatelskich, w tym opieki zdrowotnej. Oskarżamy ten rząd o zaniechanie i zaniedbanie. Oskarżamy ten rząd o pogardę do drugiego człowieka. Oskarżamy ten rząd o działania niekonstytucyjne w obszarze ochrony osób z niepełnosprawnością i dyskryminację ze względu na wiek. I domagamy się, by natychmiast wycofali się z procedowania przywilejów dla siebie. Polska to kraj demokratyczny, a nie dyktaturka, w której teściowe ministrów mają pierwszeństwo nad kimkolwiek innym.
Oczekujemy natychmiastowych działań, w szczególności od Ministerstwa Zdrowia i Ministerstwa Rodziny w sprawie zapobieżenia dramatom, które rozgrywają się w domach pomocy społecznej. To jest ich zadanie. Polskie społeczeństwo jest i było solidarne. Szkoda, że dziś jest rząd, który jest zaprzeczeniem tej solidarności społecznej, który w sytuacjach kryzysowych zajmuje się tym, czym zajmował się od lat, ale teraz widać wyraźnie, wyłącznie sobą.
Szanowni Państwo, oskarżamy, ale również mamy konkretne żądania. Dzisiaj kierujemy kolejne pismo do prezesa Rady Ministrów, wcześniejsze już było trzeciego kwietnia, w imieniu klub, Klubu Koalicji Obywatelskiej przekazane. Żądamy dostępu placówek opieki stałej do testów obec- na obecność wirusa SARS CoV dwa dla personelu placówek co najmniej raz w, raz w tygodniu. Żądamy tych testów również dla pensjonariuszy w sytuacji, kiedy pojawią się jakiekolwiek objawy, które mogą przypominać koronawirus. Apelujemy do wojewodów i do ministrów zdrowia i rodziny o zapewnienie certyfikowanych środków ochrony osobistej dla personelu domów pomocy społecznej oraz placówek zapewniających całodobową opiekę. Szanowni Państwo, również zwracamy uwagę na potrzebę uelastycznienia procedur umożliwiających samorządom szybkie odizolowanie mieszkańców zarażonych od mieszkańców bez wirusa. Apelujemy do rządu o uruchomienie środków, żeby wspierać mniej zasobnych, mniej zasobne finansowo gminy i powiaty, na których znajdują się placówki, gdzie pojawiło się zakażenie w takiej skali. I przypominamy, artykuł jedenasty specustawy nakłada na wojewodów szczególne obowiązki. To, z czym mamy do czynienia, to całkowita nieporadność, bezczynność. Pojawiają się lęki również w tych domach pomocy społecznej, w tych placówkach, które jeszcze dzisiaj koronawirusa u siebie nie mają. Mamy do czynienia, szanowni państwo, z całkowitą kompromitacją służb państwowych. Za tą pełną odpowiedzialność ponosi rząd i ponoszą wojewodowie, minister zdrowia, minister rodziny. Chorzy nie są zabierani do szpitali, chorzy umierają w domach pomocy społecznej. Rząd miał stworzyć jednoimienne szpitale zakaźne. Dlaczego chorzy w trudnych przypadkach, w skrajnych przypadkach nie są zabierani do szpitali? Czy nie ma miejsc? Minister mówi co innego. Szanowni Państwo, gdzie są te karetki, które kupuje rząd? Gdzie jest sprzęt ochronny, który podobno sprowadzany jest tonami w tej chwili samolotami z Chin? Gdzie są te miejsca w szpitalach jednoimiennych? Apelujemy, panie premierze, mniej konferencji, więcej działania. Ludzie oczekują. Za te wszystkie zaniedbania, które państwo w tej chwili robicie, my w tej chwili nie mamy na to czasu, bo jesteśmy w stanie epidemii. Ale kiedyś niezależna prokuratura rozliczy również te wasze zaniechania, to również ten, ten brak procedur, to dziadostwo państwa, które skazuje tych ludzi tak naprawdę na zagładę. Państwo nie jest po to, żeby zostawiać ludzi samych sobie.
Nie można iść tym modelem włoskim. Trzeba dzisiaj tym dwustu tysiącom osob, osób w, w instytucjonalnych placówkach stałej opieki zapewnić pełne bezpieczeństwo, a pensjonariuszom normalne warunki pracy. Dziękuję bardzo.